Ja chciałem, korzystając z tej w mordę, z uprzejmości, za co rączkami całuję, chciałbym tu wystąpić jako sponsor, mecenas i ten. Jak są te filmy kukiełkowe? Animator. Jako sponsor, mecenas i animator kultury. I od razu pragnę ostrzec, że kultura to jest coś takie ważne dla narodu i w ogóle. To jest coś takie, że to się w pale nie mieści. Nie, bo nie ma to tamto, pieniądze, nie pieniądze, bo jest tak, że najsamprzód jest kultura, potem długo, długo, długo nic i sztuka na końcu. Ale kultura to nie jest coś takie, że ba, chodzić do muzea. Ja byłem w muzeach i takie rzeczy widziałem, żeby wam tu, no, jeden z drugim, niejednemu po prostu gały na wierzch wyszły. Ale co też również zauważyłem, nie ma tak na świecie, że to jeden z drugim wejdzie do takiego muzea i się od razu pcha z tymi łapami dotykać tego eksponata. Gdzie? Najsamprzód troszki kultury osobistej, dopiero potem z łapami do muzea. To też, jeżeli jeden z drugim takiej siły w sobie nie czuje, żeby nie dotykać, niech nie wchodzi. Niech omija z daleka, na miasto niech idzie, tam niech se w tramwaju dotyka.
Dalej. Te książki to jednak trzeba czytać. Bo taki autor, pisarz, prawda, się namordował, szmalu nabrał. No często, gęsto umarł nawet, prawda. Jakiegoś tam Nobla dostał. No to przez sam szacunek to by to trzeba przekartkować. I znowuż nie przesadzajmy, bo są piękne kawałki. To sam jeden czytałem 5, 6 razy, to płakałem łzami. Do tego są te biblioteki. Ja wiem, że to jest <laughs> ciężko, że taką książkę trzeba później nazad oddać. W końcu się za darmochę wzięło, prawda? To znowuż, jeżeli jeden z drugim takiej siły w sobie nie ma, żeby oddać, niech nie pożycza, niech nie wchodzi, niech nie zagląda, na drugą stronę ulicy niech idzie, to piwo niech wypije, to se na wyżej flaszki nie odda, prawda? Następnie jest te kino. 10. muzyka, prawda? No jest kino. Nie dla ludzi, dla ludzi, ale czysty w mordę. To przecież tam nieraz siekierę można zawiesić. I ostrzegam, że będą bileterki z psami. Bileterka bilet sprawdzi, wpuści, a pies powonienie sprawdzi i nie wpuści. I bez kakańca będzie. I bileterka, i pies. I bardzo proszę uprzejmie, bileciki na 17, ale do łaźni. Mordę. Dalej. Różni ludzie są na świecie. No jest taki jeden z drugim, na przykład, co z domu nerwowy jest bardzo, przyjdzie, zobaczy coś, to krzyknąć musi.
Inny znowuż dowcipny jest. Przyjdzie, zobaczy coś śmiesznego, dogadać musi. Różne stworzenia Boże są na świecie. I bardzo dobrze, niech sobie będą. Tylko nie w teatrze. W mordę. Ponieważ że teatr ma swoje sakrum. Co to się oznacza? To się oznacza, że morda w kubeł. No aktor ma płacone od tego, żeby nawijał, tak? Taki aktor nie po to się uczył 2, 3, 4 czy tam no, więcej lat, jak nie zdał z klasy do klasy, u różnych profesorów robić fikołki, żeby mu potem jeden z drugim, byle kto z ulicy, na przykład na Hamleta krzyczał: ty łysy, uważaj z tyłu, czy coś takiego. Także reasumując, pierwsze primo, nie wchodzić do muzea. Drugie primo, omijać biblioteki. I trzecie, won z kina i z teatru. To na razie. Nie, bo mnie się jeszcze przypomniało coś. Także pytają mnie różni, no, kulturalni ludzie. Pytają mnie różni kulturalni ludzie, tam, no, w pijalni piwa, prawda, czy na pośredniaku gdzieś, co ja kombinuję o takim konkursie chopinowskim. To ja mówię zawsze, że taki konkurs chopinowski bardzo dobry jest, ponieważ że Chopin, Fryderyk, wielkim kompozytorem był. Wie pan. Bo to rzeczywiście trzeba mieć żelazową wolę, żeby no, tyle tych kawałków wykombinować, prawda? Dalej. Którym pianista jest najlepszy?
To ogólnie jest tajemnica, bo to te Jury tam kombinuje, prawda? Ale na mój rozum nie jest najlepszy taki, co tak wpadnie jak poparzony, zagra tego kawałka i poleci. No gdzie? Powagi trochę. Lepszy jest taki, co tak wejdzie powoli, popatrzy tu, popatrzy tam. To, żeby mu papierkami nie szeleściły. Ważne jest, żeby łysy nie był. Nie? Bo musi tym łbem zarzucić. Kłaków nie ma, to czym będzie zarzucał? No. Wejdzie, popatrzy tu, popatrzy tam, łbem zarzuci. Przyjrzy się na tego czarnego krokodyla tam, z tym patykiem w gębie. Stołka se poprawi. Ogony od fraka. Siądzie. Szpony do góry. Po mankietach, czy pozapinane, po pazurach, czy poobcinane. Do góry. I się koncentruje. Czy wyłączyłem te żelazko, czy nie wyłączyłem? Wyłączyłem. Paluchy powygina tam, z powrotem, tam, z powrotem. To w paluchach mocny musi być strasznie. Bo to jakby mu ta klapa znienacka spadła, to koniec. Bo to chłop do końca życia roboty nie ma, prawda? Znowuż szpony do góry, po mankietach, po pazurach. I już jest pewien, że se tego stołka za blisko przysunął. Odsunie. Jak kręcony jest taki, to pokręci tam, z powrotem, tam, z powrotem, znowuż ogony od fraka, ryj, tu, siądzie, łbem zarzuci, szpony do góry, po mankietach, po pazurach, to, bo najlepszy jest taki, który w ogóle nie zagra.
A ponieważ od kultury należy się uczyć, kochani, to uczmy się. Przed robotą pokombinować troszkę, łbem zarzucić, rękami pomachać. Jak starczy czasu przed fajerantem, to coś zrobić i koniec.